Szanowni Państwo, drodzy studenci, drogie studentki, szanowne grono naukowe. Dziękuję bardzo za zaproszenie i czuję się niezwykle wyróżniona i, i wdzięczna, że mogę tutaj z Państwem być, ponieważ no właśnie wywodzę się z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, jestem pracownikiem naukowym Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Sama studiowałam zdrowie publiczne, więc omawiane przez nas dzisiaj tematy i konferencja, która od czterech lat już gości w progach Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, jest, są niezwykle istotne. Szanowni Państwo, chciałam studiować zdrowie publiczne, zdrowie populacyjne, które wiąże się z informacją o nowych czynnikach ryzyka i chciałam je studiować właśnie w takim ośrodku, który, który kształci, ale także jest zapleczem praktyków, którzy działają. I to pozwoliło mi posiąść taką perspektywę do zajmowania się właśnie zdrowiem naszego społeczeństwa, zarówno w skali populacyjnej, jak i lokalnej. I, ty, i z tym, z tymi hasłami, ale tak naprawdę bardzo mocno ukorzenionymi w moim sercu, poszłam do wyborów parlamentarnych i e, tak się złożyło, że udało się, bym mogła teraz Państwa reprezentować w Sejmie Rzeczpospolitej. E, I w tym Sejmie także udało się to, że jestem w stanie wpływać na wyższą czy większą rzeczywistość polityki, która jest kształtowana, będąc wiceprzewodniczącą Sejmowej Komisji Zdrowia, czy też przewodniczącą Parlamentarnego Zespołu do Spraw Zdrowia Kobiet. I stąd z dużym prawdopodobieństwem ten dobór mnie jako prelegentki do tego właśnie spotkania z Państwem pod tytułem Nowe perspektywy zdrowia populacyjnego kobiet w Polsce. Dziękuję i zgadzam się ze wszystkim, co powiedziała moja przedmówczyni, pani profesor Agnieszka Zimmermann, a zwłaszcza z tym jeszcze niedostrzeganym do końca, a niezwykle istotnym i bardzo mocno zagrażającym zdrowiu kobiet. Myślę, że w każdym wieku, aspektem dotyczącym postrzegania siebie poprzez pryzmat nierzeczywistych informacji, jakie często są nam przekazywane w mediach społecznościowych. Stąd to jest bardzo duże wyzwanie przed klasą polityczną, przed politykami, ale także przed klasą naukową, która ekspercką, która jest w stanie bardzo mocno wesprzeć polityków w tym, by wypracować jak najlepsze regulacje w tym zakresie. Nieraz obserwowałam właśnie duże merytoryczne wsparcie klasy naukowej, akademickiej, eksperckiej, gdzie, gdzie sama te pierwsze kroki stawiałam przy tutaj współudziale pana profesora Balwickiego z Zakładu Zdrowia Publicznego i Medycyny Społecznej. I to pokazuje, że możliwa jest synergia, a wręcz wskazana jest synergia właśnie i taka współpraca towarzystw akademickich, naukowych, organizacji pozarządowych, towarzystw eksperckich z politykami i przedstawicielami klasy politycznej. Proszę Państwa, musimy sobie powiedzieć, ale nie tylko powiedzieć, także to wdrożyć, że zdrowie kobiet powinno wreszcie stać się priorytetem. Na stu mężczyzn w Polsce przypada sto siedem kobiet, ale zdrowie kobiet przez lata nie było i niestety nadal nie jest priorytetem. Nie są należycie zaopiekowane populacyjnie istotne problemy zdrowotne kobiet. Choroby dna miednicy, na które choruje około pięć miliona kobiet, endometrioza około, dotykająca około dwóch milionów kobiet, niepłodność dotykająca około miliona kobiet, czy opieka nad kobietą przed i po menopauzie dotykająca całej populacji kobiet, czy także choroby onkologiczne z wysokim wskaźnikiem śmiertelności. Według raportów N F Z-u na osteoporozę cierpi ponad dwa miliony osób, w tym siedemdziesiąt pięć procent to kobiety po menopauzie. Niestety osteoporoza grozi złamaniem kości, a te złamania bardzo często wiążą się z ciężkimi powikłaniami, z zagrożeniem zgonu włącznie. Leczonych jest rocznie około stu pięćdziesięciu tysięcy osób, czyli to jest zaledwie siedem procent chorych. Pozostałe łamią kości, mają powikłania i cierpią.
Czego potrzebujemy? Szanowni Państwo, pochyl-, pochylmy się nad tym, by utworzyć specjalistyczne ośrodki, w których problemy uroginekologiczne, endometrioza, niepłodność czy choroby onkologiczne kobiet zostaną kompleksowo zaopiekowane. Same ośrodki nie wystarczą. Szkolenie kadr medycznych powinno dążyć do lepszej i szerszej, e, i szerzej dostępnej diagnostyki i leczenia kobiet. Powinniśmy zagwarantować powszechny dostęp do badań obrazowych i laboratoryjnych, w tym tych, o których mówiła pani profesor Zimmermann, U S G, mamografia czy cytologia, podstawowe badania przesiewowe wśród mężczyzn, częściowo U S G, ale zwłaszcza wśród kobiet. Dostęp do nowoczesnych terapii lekowych i innych skutecznych technologii odpowiadających aktualnemu stanowi wiedzy medycznej. Pamiętajmy o młodszym pokoleniu, o dziewczynkach. One profilaktycznie także już powinny korzystać z wizyty u ginekologa. Rozpoczęliśmy szczepienia ochronne przeciw wirusowi H P V dla nastolatków obojga płci. Jest to dobry krok, ale bardzo mocno jeszcze nierozwinięty. Samo wdrożenie tego programu bez odpowiedniej kampanii społecznej, informowania rodziców, również dążenia do tego, żeby te szczepienia były jak najszerzej dostępne, żeby wymówką przed szczepieniem nie było to nie mam kiedy i muszę daleko pojechać do lekarza, właśnie było jak najrzadziej używane. Szanowni Państwo, bardzo dużo mówimy o prawach kobiet w kontekście wolności, w kontekście decydowania o sobie, w kontekście tego, czy mogą przerwać ciążę do dwunastego tygodnia. Kilka dni temu przez Sejm przeszła bardzo poważna, ale emocjonalnie chyba ostudzona debata. To takie moje spostrzeżenie, bo także w niej brałam udział. Dopóki kobiety o tym mówiły, bo jak do głosu doszli mężczyźni, to niestety już zaczęło się bardziej emocjonalnie. Tylko chciałabym aborcję zostawić z boku. To się będzie jeszcze z nami toczyć przez bardzo, bardzo długi czas. Pomyślmy o tym, co możemy zrobić, żeby kobieta nie musiała w ogóle stawać przed tym wyborem.
I byłam jedną z osób, jedną z parlamentarzystek, która podpisała się pod poselskim projektem ustawy o bezpłatnej refundacji środków antykoncepcyjnych dla młodych kobiet, na razie dla tych do dwudziestego piątego roku życia, ale mam nadzieję, że gdy tylko środki finansowe budżetu państwa na to by pozwoliły, taka refundacja byłaby dostępna także dla kobiet starszych. Edukacja seksualna i właśnie refundacja środków antykoncepcyjnych to są te kroki, które możemy zrobić szybciej niż podejmiemy decyzję o tym, czy kobiety mają, czy też mają ograniczone prawo do dokonywania aborcji w Polsce. Mówiliśmy często o młodych kobietach, ale pamiętajmy też, że mamy mocno starzejące się społeczeństwo. Mamy kobiety w wieku senioralnym, które jak najbardziej według mnie nie są przez system opieki zdrowotnej kompleksowo zaopiekowane. W Polsce kobiety w wieku starszym stanowią większość populacji, ponad czy blisko pięćdziesiąt dziewięć procent. Niezbędne jest poprawienie dostępu kobiet właśnie w tym wieku do diagnostyki i leczenia. Mamy choroby neurodegeneracyjne, takie jak Alzheimer i Parkinson. Często one zaburzają pamięć i wahania nastroju. Poprzez zaburzenia mowy i postępującą degenerację procesów poznawczych, orientacji i spowolnienia ruchów. Takie kobiety mają kłopoty z poruszaniem się. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku liczba osób cierpiących na chorobę Alzheimera może wzrosnąć w Polsce nawet czterokrotnie. Osoby w wieku starszym częściej chorują na choroby układu krążenia, w szczególności nadciśnienie tętnicze, choroby niedokrwienne serca czy przewlekłą niewydolność serca. Cukrzyca typu drugiego, kolejna choroba cywilizacyjna, społeczna, dotykająca osoby najczęściej po sześćdziesiątym roku życia, bo zapadają na nią właśnie częściej o roku życia dotkniętych jest cukrzycą typu drugiego, a o chorobie dość często nie wiemy, ponieważ ona postępuje bez jawnych objawów. Więc tutaj diagnostyka, edukacja i właśnie uświadamianie pacjentów jest kolejnym dla nas wyzwaniem. Choroby zwyrodnieniowe stawów i osteoporoza, o której już wspominałam. Szanowni Państwo, depresja.
Według danych Głównego Urzędu Statystycznego dwanaście procent osób najstarszych w wieku co najmniej siedemdziesięciu lat, w tym kobiety dwa razy częściej niż mężczyźni, przyznaje, że zmaga się z depresją. Mówimy, i to ważne, i, i bardzo się z tego powodu cieszę, że o tym mówimy głośno, choć y, niestety e, boleję, że w ogóle dotyka nas w takiej skali problem. Mówimy o depresji e, i chorobach czy, czy problemach zdrowia psychicznego młodych osób. I z tym także musimy coś zrobić. Ale na depresję chorują także seniorzy i o tym pamiętajmy. I choroby dna miednicy, o których już wspomniałam, które w pierwszej kolejności są priorytetem działań mojego parlamentarnego zespołu do spraw zdrowia kobiet, na które cierpi około siedemdziesiąt procent kobiet po sześćdziesiątym piątym roku życia. Są to choroby wstydliwe, są to choroby związane z bólem, są to choroby, które powodują, że kobiety są wyciągnięte z życia społecznego, nie chcą i nie potrafią w nim uczestniczyć. I tu musimy wiele zrobić. Szanowni Państwo, wiele z tych działań wymaga tego, by kobiety miały dostępność ginekologa w każdym powiecie. Teoretycznie właśnie wszyscy obywatele Polski powinni mieć równy dostęp do finansowanej przez państwo opieki zdrowotnej, ale praktyka wygląda zupełnie inaczej, co doskonale właśnie widać na przykładzie ginekologii. Aż trzy miliony Polek chodzą do ginekologa rzadziej niż raz w roku, mniej niż połowa deklaruje, że bada się regularnie, a młode kobiety zazwyczaj pierwszy raz udają się na wizytę ginekologiczną dopiero z powodu zajścia w ciążę. Odpowiedzcie sobie, drogie panie, bo was jest na tej sali więcej. Kiedy ostatni raz byłyście u ginekologa? Kiedy ostatni raz zrobiłyście badania przesiewowe? Jako osoby związane ze zdrowiem publicznym musimy dawać przykład i namawiać swoje koleżanki, przyjaciółki, mamy, babcie do tego, żeby nie zapominały o sobie. Panowie, myślę, że nam w tym mocno pomogą. Dostępność ginekologów w Polsce jest niemal dwukrotnie mniejsza niż średnia w Unii Europejskiej. Mniej niż połowa Polek deklaruje, że regularnie korzysta z pomocy ginekologicznej. I mamy problem taki, że Ta sytuacja z dostępem do ginekologa jest najtrudniejsza w rejonach wiejskich, gdzie według N I K u na jedną poradnię ginekologiczną przypadają średnio niemal dwadzieścia cztery tysiące pacjentek, a w miastach jest to około cztery i pół tysiąca. Jeżeli niektóre z mieszkanek wsi muszą dojechać do najbliższej poradni ginekologicznej około pięćdziesiąt kilometrów, a wiemy, że mamy też problem z wykluczeniem transportowym, to widzimy, jak dalekosiężne skutki mogą się z tym wiązać, że właśnie kobiety w mniejszych ośrodkach wiejskich są wykluczone z tego dostępu do ginekologa. Czego potrzebujemy? Dostęp, dostępu do ambulatoryjnej opieki ginekologiczno-położniczej, która będzie oczywiście finansowana ze środków publicznych, ale te działania muszą być potraktowane priorytetowo. Specjalistycznych konsultacji w zakresie ginekologii i położnictwa w ramach opieki zdrowotnej. I to w powiecie powinno być realizowane przez lekarzy, specjalistów w dziedzinie położnictwa i ginekologii, którzy mogliby stale albo dojeżdżając do tego powiatu być dostępni. Systemowego wsparcia dziewcząt i kobiet, których dotyka zjawisko ubóstwa menstruacyjnego. Także pochylmy się nad tym, że mamy kobiety w kryzysie bezdomności, które właśnie na opiekę ginekologiczno-położniczą, a w tych podstawowych kwestiach, jakim jest dostęp do bezpłatnych wyrobów higienicznych niezbędnych w cyklu menstruacyjnym, rzadziej mogą liczyć. Szanowni Państwo, także e, powinniśmy na nowo zdefiniować uprawnienia i zadania położnej środowiskowej. To są cudowne, najczęściej kobiety, ale także mamy e, położnych panów, którzy ten zawód wykonują, e, którzy naprawdę są szczególnie bogato wykształceni i mogą w bardzo dużym stopniu odciążyć lekarzy w opiece, a zwłaszcza w tych działaniach profilaktycznych na rzecz kobiet. Mamy także, proszę Państwa, problemy z opieką okołoporodową, bo owszem, kobiety rodzą, te ośrodki, w których możemy rodzić, się zmieniają. To, o czym mówił pan dyrektor, jakie standardy były zatrważające dwadzieścia siedem lat temu, faktycznie już w Polsce nie ma miejsca. Mamy sale jednoosobowe, mamy porody rodzinne, kobiety są lepiej zaopiekowane.
Ale według raportu N I K u w dwa tysiące szesnastym roku najwyższy wskaźnik zgonów okołoporodowych odnotowano właśnie w rejonach o małej liczbie poradni wiejskich. Więc wracając do tego, co mówiłam wcześniej, jeżeli kobieta nie będzie przygotowana do zajścia w ciążę, do porodu, to później nie oczekujmy cudów. I niestety zdarzają się takie przypadki, których moglibyśmy uniknąć. W aż siedemdziesięciu procentach kontrolowanych przychodni żadnych, żadnej z pacjentek nie wykonano kompletu świadczeń zdrowotnych zalecanych standardami opieki okołoporodowej. Często słyszy się też o nieodpowiednim zachowaniu personelu medycznego wobec ciężarnych. I tu mamy do czynienia z potrzebą tej zmiany pokoleniowej. Ja akurat w swoim życiu trafiłam na doświadczone i bardzo empatyczne położne, czy też personel medyczny, ale znam takie przypadki, że kobiety były nie do końca odpowiednio traktowane. Dlatego powinniśmy wesprzeć kobiety zarówno w prawidłowo, ale także w nieprawidłowo przebiegającej ciąży. Każdej kobiecie po utracie ciąży czy po urodzeniu martwego dziecka oraz ich rodzinom powinno być zapewnione osobne pomieszczenie umożliwiające odizolowanie od kobiet ciężarnych i matek oraz godne przeżycie poronienia lub porodu dziecka martwego i pożegnanie się z dzieckiem, opieka psychologiczna oraz opieka medyczna. Kobiety w, cię- w ciąży z diagnozą ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu, a także ich rodziny, które otrzymują informacje o ciężkich i nieuleczalnych chorobach dziecka, powinny otrzymać niezwłocznie adekwatną pomoc psychologiczną i medyczną, a także opiekę hospicyjną w warunkach domowych lub w placówkach perinatalnej opieki paliatywnej. Osobiście także uważam, że jak najszybciej powinniśmy dążyć do tego, by odwrócić skutki haniebnego wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dwudziestego roku. Szanowni Państwo, i również w aspekcie tego, co stosunkowo jest popularne w polityce teraz, dążymy do tego, żeby kobiety miały dostęp do antykoncepcji awaryjnej. Te starania są skomplikowane, ale żeby w obecnej rzeczywistości prawnej, jaką mamy, która przyzwala na to, że młode dziewczęta po piętnastym roku życia, chłopcy też, mogli obcować płciowo, to jesteśmy im winni to, żeby mogli także korzystać z opieki medycznej, w tym opieki ginekologicznej. I tutaj potrzebna jest zmiana w ustawie o zawodach lekarza i lekarza dentysty oraz ustawie o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, które właśnie regulują możliwość wizyty osoby małoletniej u lekarza. Wiemy, Naczelna Izba Aptekarska alarmuje nas, że jest mało prawdopodobne, by właśnie realizacja udostępnienia tabletki dzień po w trybie recepty farmaceutycznej bez uprzedniej zmiany przepisów, czyli tego, żeby taka osoba niepełnoletnia mogła bez opieki tutaj rodziców czy opiekunów, bez wyrażenia zgody uzyskać dostęp do takiej antykoncepcji awaryjny. I w związku z tym kolejne kroki prawne w tym zakresie powinny się wydarzyć. Edukacja i profilaktyka na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym to brzmi jak oczywista oczywistość, ale obecnie jednym z głównych powodów chorób kobiet nadal pozostaje brak profilaktyki i wiedzy na temat leczenia. Wiemy, że mamy wzrost liczby zgonów spowodowanych rakiem piersi, które tak naprawdę występuje w całej Europie, jeżeli chodzi o liczbę zachorowań. Śmiertelność jednak w całej Europie spada, a w Polsce liczba zgonów nieustannie wzrasta i według prognoz na kolejne lata nadal będzie wzrastać. Również rokowania dla pacjentek z nowotworami trzonu macicy, jajnika i szyjki macicy w Polsce są gorsze niż w innych krajach europejskich. Rak piersi stanowi około dwadzieścia trzy procent zachorowań na choroby, na nowotwory złośliwe w Polsce i jest to najczęściej występujący nowotwór tego typu, a jest też przy obecnym stanie wiedzy uchwycony w odpowiednim momencie, całkowicie wyleczalny, o ile właśnie uda nam się go szybko wykryć. Dlatego też niezbędne jest e, tutaj sprofilowanie się na e, badaniach profilaktycznych, dostępie pacjentek do informacji na temat możliwości leczenia e, i dlatego też e, powinniśmy jako klasa polityczna, akademicka, naukowa na sztandary wynieść kwestie edukacji i profilaktyki, bo owszem, mamy do tego prawo, jak mówiła moja przedmówczyni, ale dość często z tego prawa nie korzystamy.
Nie powiedziałam tutaj nic, co by Państwo nie wiedzieli, czego by Państwo nie wiedzieli, ale taka jest perspektywa na choroby populacyjne kobiet w Polsce. Nowe może być podejście do znanych już wcześniej wyzwań. To, co możemy zaoferować w Sejmie obecnej kadencji, to właśnie uwzględnienie przy tworzeniu aktów prawnych aktualnej wiedzy medycznej, szerokie konsultacje publiczne oraz przegląd funkcjonujących regulacji i usunięcie lub zmianę tych, które utrudniają profilaktykę i terapię. Raz jeszcze dziękuję Państwu za zaproszenie, za możliwość wzięcia głosu i zapraszam do współpracy, bo bez Waszego wsparcia być może te wypracowywane przez klasę polityczną rozwiązania nie będą adekwatne do potrzeb i możliwości. Dziękuję serdecznie.